Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z Pokemon Gold. I tak, dzisiaj tutaj spotkamy się, znaczy zobaczymy, co będzie nas czekać w wieży duchów. Więc do dzieła. E, co to ma być? Co ty mi tutaj mówisz? Chłopie, ogarnij się. Po hebrajsku jakoś? Nie czaję. Aha. Czyli raczej nie zrobimy sobie wieży duchów. Albo zrobimy. Ale chyba później trzeba będzie ją zrobić niż wcześniej. No dobra. No to zrobimy ją troszeczkę później. Myślałem, że właśnie teraz nam się uda. Lidera sali już załatwiliśmy, więc to nie był problem. Tutaj wszystkie pozałatwiałem. Belltown. No dobra. W razie czego sobie uleczę poki. I tak, chcę uleczyć poki. Zobaczmy, jakie mamy odznaki. Czy mamy odznakę już duchów? Tak, mamy. Więc no możemy iść dalej. Praktycznie. To tak, my przyszliśmy stąd. To weźmy sobie jeszcze Pokebole kupmy. Great Ball. Są. A wezmę też jakieś pięć. Super Potion. A też możemy piątkę wziąć. O, Revive, Revive. I też pięć. Dużo kasy nie mamy, więc... No dobra, no to siema, siema. Yy, idziemy teraz w stronę miasteczka. Bo Ghost Town już zrobiliśmy. O, Magmit.
Sonic Boom? O. No chociaż pnącze tutaj pomogły. Night Slashem. Dobra, mamy dwudziesty piąty Life. No. Za co by tutaj wziąć? Hmm. Za to. Life. Co to będzie? Siemanko, S S Anna. O. Dobra, mamy załatwionego chłopa. Ja się tutaj podleczę oczywiście. <laughs> Ten line jest dobry. Szkoda, że tylko ma piętnaście yy, ruchów. O Jezu. Night Slash. Poison Sting. Elegancko. Zadziałał. dwudziesty szósty level. Night Slashem. Pięknie. Tu jest jakiś chłop. mister Mime. Mama do nas dzwoni, że coś tam mamy dodatkowego. Albo żebyśmy się odezwali. Aha. O, Slowbro. Znaczy Slowpoke. Miałem pepetek. Dobra. Tak, zmieńmy sobie może w końcu na Togepi. Pięknie. Ale zginął. Oj, skała już tak jest obity mocno. Ale widzę, że tutaj będziemy mogli zagadać. Miltank? Mu.
Dobra, więc to jest Miltank. Ym, tutaj będzie w tym. Mamy tutaj dwóch. Trenują Miltanki. Dobra, czy to jest mapa? Tak, mapa. My jesteśmy tutaj. Na drodze trzydzieści dziewięć. Więc gdzie teraz musimy ruszyć, to ja tego nie wiem. Tutaj są Miltanki. Najlepiej to by było się uleczyć gdzieś. Hmm. Nie chce mi się wracać. Dobra. O, Pikachu. Night Slashem. Nie, dwudziesty siódmy. Dobra, wróćmy sobie może do Pokecentrum. Jeszcze raz Poison Sting. No idziemy, szybko uleczamy. No, przypadkiem stąd nie przyszliśmy? Stąd przyszliśmy. Więc możemy albo iść właśnie w lewo, albo tutaj w prawo. W prawo co było? Chyba nic. Pokol. I surfa, którego na razie nie możemy użyć, bo nie mamy wodnego Pokemona. No brawo. Ale chyba to można było przejść. No dobra. Zobaczmy, co tutaj będzie nas czekać. Bitwa. Pięknie. Dudo. Dodu. Tak, już zmienimy sobie na ognia. I katem. Raz, dwa załatwił. Jezu. Ratata. Dobra, mamy tutaj bitewkę. Night Slash na elektryczny jest bardzo dobry.
No ale zabraliśmy mu H P. To tak łatwizną praktycznie. Pamiętam, że tak właśnie można było omijać tych trenerów. Kała. Pięknie. Wow. Fluffy. Thundershockiem pięknie. Wodnego Pokemona. Nie ma co. Trzeba było tak załatwić go. Więc okej, idziemy do tego miasta, gdzie jest S S Anna. O kurde. Czy ja będę musiał z nim walczyć? Nie. Więc Rudy uciekł. O, Goodroda dostaliśmy. Możemy w końcu jakiegoś Pokemona, kurde, złapać. Goodrod to będzie w itemach, to nie? Chwilę, ale tutaj był select. O. Nuda. No, bierze coś. Magikarp. Ale na dwudziestym levelu. Dobra, spróbujmy sobie połowić. O Jezu, tutaj nic nie ma. Krabi. Hmm, czy ja chcę Krabiego? Hmm. Może nie. Krabi. Dobra. Więc tutaj nic nie mamy. O. H M zero cztery. Dostaliśmy właśnie. Które dostaliśmy?
Tak, którego Pokemona? Skała. Ogień może się nauczyć. Hmm. Sudowoodo. Tak, chcę jakiś usunąć. Nie, nie, nie. Nie, umiałem to inaczej zrobić. Czy chcesz usunąć? Nie. Tak. Dobra. Niech na razie się nie uczy. Ale możemy tutaj mieć Strange'a. Ok, więc e, szybko Pokecentrum. Do zobaczenia. Tutaj co? Co nam powiecie, chłopaki? Nic ciekawego. Na S S Anny byśmy mogli pójść. O, będzie trochę bitewek. No nie jest numerem jeden. Okej. Więc tą wieżę sobie zostawimy na następnym odcinku. Wiem, taki troszeczkę nudny ten odcinek, ale mamy za to e, H M A i mamy dodatkowo jeszcze Good Roda, gdzie będziemy mogli coś złowić i złapać jakiegoś Pokemona, który umie pływać. Więc to tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Nie zapomnijcie o łapeczce w górę, komentarzu, no i subskrypcji. Trzymajcie się, hejos.